Dzień dobry, słuchajcie, chciałam Wam pokazać, jak się znajduje N W D dla na przykład czterdziestu dwóch i sześćset sześćdziesięciu. N W D czterdzieści dwa, sześćset sześćdziesiąt. I teraz tak, musimy znaleźć, słuchajcie, pary jednakowych liczb w czterdziestu dwóch i sześćset sześćdziesięciu. Sobie biorę je w kółeczka. Tu jest trójka, tu też jest trójka. Czy coś poza tym się powtarza? Nie, pozostałe już nie mają pary. Więc teraz z tych zakreślonych par po jednej liczbie wpisuję tutaj i mnożę to. Czyli największym wspólnym dzielnikiem dla czterdziestu dwóch i sześćset sześćdziesięciu jest po prostu sześć. I kolejne, mamy podpunkt B. N W D dla czterdziestu dwóch i czterystu pięćdziesięciu równa się. Tutaj sobie, słuchajcie, wytrę to, co zakreśliłam wcześniej, żeby mi nie przeszkadzało. I teraz znajdę, znajdę tak samo dla czterystu dwóch i czterystu pięćdziesięciu pary takich samych, y, czynników. Czyli mamy dwa, dwa, trzy, trzy i tu już nic się nam niestety nie powtarza, czyli znowu największym wspólnym dzielnikiem to jest iloczyn tych liczb po jednej z wybranych z pary, czyli znowu sześć. Teraz mam podpunkt C i znowu mam N W D, tym razem dla czterdziestu dwóch i siedemnastu tysięcy trzystu dwudziestu pięciu. Znowu wytrę to, co miałam poprzednio zaznaczone, żeby mi nie przeszkadzało. I znowu patrzę teraz na, na czterdzieści dwa i siedemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Zaznaczam w kółko liczby, które się parują, że tak powiem, tak? Czyli trójki mam takie same i siódemka się powtarza. Czyli znowu teraz z tych zakreślonych par po jednej liczbie wpisuję tutaj i mnożę. trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. Ok. I teraz podpunkt D. Teraz mam znaleźć N W D dla sześćset sześćdziesięciu i czterystu pięćdziesięciu. Znowu sobie wytrę tutaj to, co zaznaczyłam, żeby nie przeszkadzało. Tak, wycieram sobie i będę zaznaczała znowu pary liczb sześćset sześćdziesiąt i czterysta pięćdziesiąt. Co mi się powtarza? Tu się dwójka i dwójka powtórzy. Tu mamy trójkę i trójkę.
I tutaj już mamy jeszcze jedną parę piątek. Tak naprawdę nie ma znaczenia, które bym zaznaczyła. Chodzi o to, że w jednym i w drugim mają się powtarzać. I teraz z tych zaznaczonych wystarczy z jednej liczby po prostu wypisać te czynniki i wymnożyć je, czyli dwa razy trzy razy pięć. No i na przykład dwa razy trzy to sześć, sześć razy pięć trzydzieści, czyli największym wspólnym dzielnikiem dla tych liczb jest po prostu trzydzieści. Dobrze, i teraz przejdę dalej. Teraz, oj, tylko muszę obniżyć, żeby to widzieć. Ok. I teraz podpunkt E, czyli mam znaleźć największy wspólny dzielnik dla sześćset sześćdziesięciu i siedemnastu tysięcy trzystu dwudziestu pięciu. Ok, zetrę sobie to, co wcześniej zaznaczyłam, żeby mi nie przeszkadzało, słuchajcie. I będę na nowo zakreślała, tak? Tylko teraz patrzę na liczb-, na liczby sześćset sześćdziesiąt i siedemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Dobrze. Czyli tak, dwójka jest w sześćset sześćdziesiąt, ale nie ma tutaj. Tu też jest dwójka, tu nie ma, ale tak, jest trójka, jest trójka, jest piątka, jest piątka, jest jedenastka, jest jedenastka. I znowu po jednej liczbie z tych par wskakują one tutaj, wymnażam je. Z jedenaście. trzy razy pięć to jest, a może łatwiej będzie inaczej, trzy razy pięć, piętnaście i mam piętnaście razy jedenaście. Mogę sobie obliczyć piętnaście razy jedenaście. jeden razy pięć, pięć, jeden razy jeden. Dobrze, schodek i znowu jeden razy pięć, pięć, jeden razy jeden, jeden. Dodaję pięć, sześć, jeden. Czyli to jest sto sześćdziesiąt pięć, to jest największy wspólny dzielnik. I podpunkt, podpunkt F mam N W D dla czterystu pięćdziesięciu i siedemnastu tysięcy trzystu dwudziestu pięciu. OK. Wycieram to, co wcześniej sobie zaznaczyłam, żeby mi nie przeszkadzało. I będę zaznaczała od nowa. Dobrze, teraz patrzę na czterysta pięćdziesiąt. Oj, jeszcze nie przeskoczyło. Dobrze, czterysta pięćdziesiąt i siedemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia pięć. Dobrze, dwójka tu jest, ale tu nie ma, czyli nie mogę. Ale tak, tu mam trójkę, tu mam trójkę. Tu jest trójka, tu jest trójka. Jest piątka, jest piątka, jest piątka, jest piątka. Ok, to wszystko. I wymnażam po jednej oczywiście, na przykład z tej czterysta pięćdziesięciu po prostu biorę te liczby i przepisuję, tak? Te czynniki i wymnażam.
I teraz tak, trzy razy trzy to jest dziewięć, pięć razy pięć dwadzieścia pięć i dziewięć razy dwadzieścia pięć to jest dwieście dwadzieścia pięć. Ok. I to będzie tyle.